Czym lady Duchlin zaimponowała księciu Duchali? Tak! Mogę zaimponować mu tańcem! Oh. <śm> <ś> Hej, czy mam coś na plecach? O, co to jest? A zabuli, zaimponował strasznej iskrze. U, uh, u! Uh, najbardziej nikczemne wampiry w historii to Buddy Arbuckle, Krwiopijca Wright, Fanny McGee, Siostrę Sok, Pan Sanguinaria, Marcelina i rzecz jasna Dracula. Mogę wymienić liczbę ofiar każdego z nich. Zręczność jest bardzo imponująca i widziałam, że Gil idzie w tę stronę. <grym> Prąd wsteczny jest najsilniejszy tuż przed happy endem. Czyli te porażki znaczą, że jestem już blisko szczęśliwego zakończenia. Co mam zrobić? Jestem trener Klopman. Ty to pewnie Gil. Tak. Mogę posiedzieć na trybunach? Oczywiście. Możesz sobie tu posiedzieć podczas naszego treningu trumnówki. Ale uprzedzam, że może być głośno. Ćwiczymy nasze krzyk -rzuty. Krzyki mi nie przeszkadzają. Trumnówkarze mi imponują. Z wrażenia całkiem odpływam. Więc tym mu zaimponuję. To zapraszam na jutrzejszy konkurs krzygrzutów. O. Laguna. Już przyszłaś na trening? E, tak, e, trening. Chcę grać. Poczekam na resztę, bo jest wcześniej i porozglądam się po naszym boisku.